Cześć! Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale, na którym zajmujemy się głębokim rozwojem osobistym. W dzisiejszym odcinku chciałabym poruszyć temat, który dla kobiet był obcym i niedostępnym przez wiele, wiele lat. Chodzi tutaj o pieniądze. Do tej pory kobietki niezbyt interesowały się finansami i na szczęście zaczęło się to zmieniać w ostatnich latach. Mam nadzieję, że to się będzie zmieniało dalej i mam nadzieję, że każda z Was da radę wybudować swoją niezależność finansową i będzie miała takie poczucie sprawczości w tym temacie. Bo często oddajemy to w ręce polityków, ekonomistów, bankowców, męża, naszego pracodawcy, a tak naprawdę jest wiele rzeczy, na które możesz wpłynąć i wiele aspektów, które mogą ułatwić Ci radzenie sobie z sytuacją finansową. W dzisiejszym odcinku zacznę od takich podstaw, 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 od takich absolutnych fundamentów budowania swojej wolności finansowej. I starając się o mój pierwszy milion, na początku jak poszłam do mojego mentora, to wydawało mi się, że gada farmazony, ja tu chcę się uczyć o pieniądzach, a ten mi opowiada o mindsecie. Um, <laughs> miał rację, bo dzięki temu udało mi się ogarnąć pierwszy milion, w złotówkach na razie, ale udało się. I to, od czego zaczęliśmy, to był mindset i to myślenie. Dlatego jeżeli chciałabyś się dowiedzieć, jakie są Twoje pierwsze kroki, to zostań ze mną do końca, bo na samym, samym, samym końcu tego filmu, ale nie przewijaj, to powiem Ci, jaki jest Twój pierwszy krok. Więc zacznijmy od tego w ogóle. A, jeszcze jakbyś mi mogła dać, to poproszę o suba i lajka i komentarz, bo dzięki temu będę mogła więcej kreować i będę tworzyła więcej przydatnych treści dla Ciebie. Zacznijmy od tego, czym pieniądze naprawdę są. Bo niestety nie zdajemy sobie z tego sprawy bardzo często, że pieniądze są powiązane z emocjami i właśnie z tym, jak myślimy. No bo tak jak myślisz, to będziesz o to, co myślisz o pieniądzach. Może myślisz, że masz mało pieniędzy, może myślisz, że pieniądze są trudne do zdobycia i może myślisz w ogóle, że pieniądze to jest coś strasznie skomplikowanego. I to, co myślisz o pieniądzach, wpływa na twoje decyzje finansowe. To, czy zdecydujesz się na kredyt, czy nie zdecydujesz się na kredyt. To, czy kupisz sobie drogą sukienkę, czy jej nie kupisz. To wszystko wpływa na twoje decyzje. A to, jakie decyzje podejmujesz, wpływa na twoją sytuację finansową. No i teraz tak, no, sytuacji finansowej od tak nie zmienimy, więc trzeba coś zacząć wcześniej. Twoje działania, no tak, masz na nie wpływ, tylko żeby je zmienić, to musisz zmienić twoje myślenie. Dlatego zaczynamy od fundamentów, od tego, w jaki sposób myślisz o pieniądzach. I bardzo bym chciała, żebyś dzisiaj zastanowiła się ze mną, może zatrzymała pauzę tam, gdzie potrzebujesz i zanalizowała to, co będę do ciebie mówiła.
Więc zacznijmy od tego, że nasze przekonania i myśli o pieniądzach rodzą się w największym stopniu, kiedy jesteśmy dziećmi. To, jak obserwujemy naszych rodziców, jak oni sobie radzą z pieniędzmi, to w jaki sposób oni się zachowują, jeżeli chodzi o finanse, wpływa bardzo na, na, na to, w jaki sposób potem my sobie z tym radzimy. I może zauważyłaś, że dzieci z bogatych domów często wychodzą z takim fajnym mindsetem, że w wieku powiedzmy dwudziestu kilku lat sami zaczynają bardzo dużo zarabiać. Może zauważyłaś, że mają takie bardzo przedsiębiorcze myślenie. No właśnie, bo oni myślą o pieniądzach inaczej niż ludzi z takich normalnych domów, jak, no nie wiem, ja jestem z normalnego domu. Nie było ani biednie, ani bogato, no tak normalnie, po polsku. I właśnie co tutaj um, jest złego? Często um, myślenie o pieniądzach, szczególnie w Polsce, jest skojarzone ze złymi emocjami. Często słyszymy takie odzywki: a, mają dużo, kupili nowe auto, pewnie ukradł, pewnie ukradli te pieniądze, albo ciekawe skąd to mają, ciekawe czy zapłacili podatki za to. Mamy taką agresję. Jeżeli widzimy, że ktoś ma dużo pieniędzy, to wzbudza się w nas takie poczucie, że coś jest nie tak, że no, jak, jak sobie oni na to mogli pozwolić? Jakie machlojki, jakie złe interesy stoją za tym, że ktoś sobie może kupić, nie wiem, nowe B M W, czy wyjechać na dłuższą podróż. Co się musiało takiego stać, że ten ktoś nagle ma tyle pieniędzy? Nie wiem, skąd to wynika. Może, może jakieś właśnie komunistyczne jeszcze um, podejście, bo wtedy to może było bardziej połączone z jakimiś nieuczciwymi rzeczami. Ale dzisiaj? No przecież jeżeli kto, kogoś na coś stać, to znaczy, że ten ktoś po prostu na to zarobił. I to przekonanie też może wynikać z tego, że tak podświadomie myślimy sobie, że pieniądze są w jakiś sposób ograniczone. Że jak i nie wiem, sąsiad będzie miał dużo pieniędzy, to tej, z tej puli wychodzi na to, że ja będę miała mniej. No i to właśnie nie tak działa, bo pieniądze nie są ograniczone i każdy może te pieniądze mnożyć, każdy może się dorabiać i to nie znaczy, że jeżeli, e, nie wiem, powiedzmy miasto Kraśnik na Lubelszczyźnie nagle będzie miało dużo pieniędzy, to że powiedzmy Lublin, miasto Lublin będzie miało mniej tych pieniędzy. No nie, to, to, to nie jest powiedziane, że jeżeli tam się daje, to tam się zabiera. Tak jest może w polityce przynajmniej. Nie powinno być, ale tak może być, no bo skoro zabiera się bogatym, to daje się biednym. Ale w takim życiu poza polityką, no to tak naprawdę to, to nie ma przełożenia. Bo to, że jedna firma dużo zarabia pieniędzy, nie znaczy, że druga firma będzie mniej zarabiała pieniędzy. Pieniądze nie mają limitu.
Co też jest bardzo ważne, jest żebyś wiedziała, że pieniądze są jak taka twoja armia. Bo pieniądze, które masz, one dla ciebie powinny służyć. Są jak takie twoje żołnierze. Jak takie twoje fundamenty do tworzenia czegoś większego. Właśnie to twoje myślenie jest takim największym fundamentem, bo kiedy pomyślisz sobie o takim drzewie, to żeby to drzewo miało piękne owoce, powiedzmy jabłka, no to nie zaczniesz dbać o liście czy, czy o sam owoc, prawda? Tylko będziesz dbała o to, żeby to drzewo miało dobre korzenie, żeby miało wodę, żeby miało dobrą glebę. I właśnie tym jest myślenie. Myślenie jest tym fundamentem, który sprawia, że później możesz zrywać bardzo dobre owoce. I a propos tych żołnierzy jeszcze, to twoje pieniądze są takimi twoimi właśnie żołnierzami. To znaczy, kiedy masz pieniądze, możesz z nimi zrobić, co uważasz, że jest słuszne. Możesz kupić sobie nową bluzkę i ten żołnierz będzie dbał o to, że się czujesz, nie wiem, sexy. Możesz też kupić sobie, powiedzmy, akcję jakiejś firmy i ten żołnierz będzie dbał o to, żeby pomnażać te twoje pieniądze. Tego żołnierza możesz też użyć do tego, że zapiszesz się na jakiś kurs, który podniesie twoje kwalifikacje i dzięki temu będziesz mogła więcej zarabiać. Ten żołnierz może być też kapitałem własnym na kredyt na mieszkanie i dzięki temu będziesz miała poczucie spokoju, bo masz swoje mieszkanie. Musisz myśleć o tych pieniądzach jako takich twoich żołnierzach, którzy wychodzą na walkę, żeby sprawić, że ty będziesz szczęśliwsza. I wracając jeszcze do tych schematów, które mamy, które mamy z domu. Zauważcie, że popadamy w takie skrajności. Ktoś mógł mieć tatę, który bardzo, bardzo oszczędzał i cały, cały czas powtarzał, nie, tego sobie nie możemy kupić, nie mamy na to pieniędzy. Na to nie możemy sobie pozwolić, nie mamy pieniędzy. I wydaje mi się, że tutaj trafiłaś dwa, mogłaś trafić dwa, dwie różne części. Albo wydajesz tych pieniędzy za dużo, bo nagle zarabiasz więcej, więc chcesz wszystko wydać, bo chcesz sobie to wszystko zrekompensować, czego nie miałaś jako dziecko. Albo popadłaś z kolei też takie no, sknerostwo, że nie chcesz wydawać, że liczysz każdy grosz, że zastanawiasz się, czy sobie na to możesz pozwolić i wciąż kręcisz się w kółku w poczuciu, że nie masz wystarczająco dużo pieniędzy. To przekonanie utkwiło w tobie tak głęboko, że dla ciebie automatycznie dostajesz wypłatę i sobie możesz myśleć, mam za mało pieniędzy. Mimo że porównując to do innych wypłat, do tego, ile zarabiałaś w przeszłości, to już jest całkiem dużo, ale tobie jest ciągle za mało. Mamy schematy, które wypracowali u nas rodzice.
I co też jest bardzo ważne, żebyś zrozumiała, to to, że pieniądze są powiązane z emocjami. To znaczy często wydajemy też pieniądze pod wpływem emocji. Idziemy do sklepu i my nie kupujemy jakiejś sukienki dla samej sukienki. My kupujemy tą sukienkę, bo ona wzbudza w nas emocje. Bo wyobrażamy sobie siebie w tej sukience, idąc na randkę, idąc na spotkanie biznesowe, w zależności jaka to sukienka. Idziesz, idziesz sobie, kupujesz tą sukienkę, patrzysz na siebie w tej sukience i czujesz się kobieco. Czujesz, że ta sukienka da ci to, czego pragniesz. Ona da ci jakieś uczucie, którego pragniesz w tym momencie. Zastanawiałaś się kiedyś nad tym? Rzeczy, które kupujesz, jakie one w tobie wzbudzają emocje? I pod jakimi emocjami kupujesz? Czy kupujesz jako rekompensatę, bo miałaś ciężki dzień w pracy, to chciałabyś sobie dać takie poczucie, że zasłużyłaś? Czy kupujesz, kiedy jesteś smutna, żeby poprawić sobie humor? Czy kupujesz, kiedy jesteś właśnie w takim stanie radosnym? Kiedy kupujesz? I jakie jest twoje myślenie, kiedy wydajesz pieniądze? Jakie jest twoje myślenie, kiedy musisz coś wydać? Bo zauważ, że często jest tak, że bardzo się denerwujemy, kiedy, kiedy wydajemy pieniądze. Przykład. Zepsuł się, zepsuło się auto i musisz naprawić coś. I to będzie kosztowało tysiąc złotych. I w tym momencie to cię strasznie denerwuje i boli, że musisz wydać te pieniądze. Bo, no bo musisz je od siebie wydać ze swoich pieniędzy. Wolałabyś kupić za to coś innego. I tutaj chciałabym, żebyś zaczęła myśleć o pieniądzach jako takiej energii i takim przepływie. Bo to, że wydasz teraz tysiąc złotych na naprawę auta, nie znaczy, że te pieniądze do ciebie nie wrócą. Bo może być tak, że dostaniesz w pracy premię, której się nie spodziewasz. Bo może się okazać, że nagle dostaniesz prezent za darmo od kogoś. Może się okazać, że nie wiem, ktoś się pomylił przy wystawianiu rachunku, ty też nie zauważyłaś i nagle zamiast płacić, nie wiem, pięćdziesiąt złotych, płaciłaś dziesięć. To znaczy, te pieniądze to tylko przepływ, to pieniądze to tylko energia. Nie ma ich limitu, więc to, co o nich myślisz, tak naprawdę wpływa też to, ile będziesz ich miała. Tutaj wkraczamy na taki głębszy poziom. Ale pieniądze, będąc energią, będą do ciebie przychodziły wtedy, kiedy wcielasz energię, która jest dla nich pozytywna. To jest um, powiązane z prawem przyciągania też. Ale wyobraź sobie, um, jak to jest z miłością. Wyobraź sobie, kiedy przyciągasz miłość w swoim życiu.
Przyciągasz miłość wtedy, kiedy jesteś strasznie rozgoryczona, jeżeli... Przepraszam. <laughs> Kiedy jesteś strasznie rozgoryczona, kiedy wszystko cię denerwuje, kiedy masz zły humor. Czy przyciągasz miłość i piękno w swoim życiu, kiedy sama pałasz tą miłością, kiedy sama pokazujesz miłość, kiedy sama czujesz też się kochana? Kiedy przyciągasz miłość? No wydaje mi się, że powiesz no wtedy, kiedy sama kochasz i czujesz się kochana i wtedy przyciągasz jeszcze więcej miłości. Zauważyłaś, że kiedy jesteś singielką, to masz takie fazy przestoju, że masz wrażenie, że się tobą nikt nie interesuje, że masz wrażenie, że żaden facet ciebie nie zagaduje, nie pokazuje zainteresowania. A jak tylko um, zaczniesz się z kimś spotykać i zaczynasz taką właśnie energię rozprzestrzeniać takiej szczęśliwej kobiety, takiej miłości, takiego, wiesz, seksapilu, to nagle pojawiają się po prostu kolejki i sobie myślisz, Boże, no teraz, teraz. Miałaś tak? No właśnie. Z pieniędzmi jest tak samo. Bo kiedy będziesz liczyła każdy grosz, kiedy będziesz sobie mówiła, nie mam wystarczająco dużo pieniędzy, nie stać mnie na to, jestem biedna, no to będziesz. Bo taką energię wysyłasz. Ale jeżeli zaczniesz sobie mówić, no właściwie to ja mam wystarczająco dużo pieniędzy. Właściwie to patrzę na tą torebkę za osiemset złotych, no mogłabym sobie ją kupić. No właściwie na nią mnie stać. Ale czy to zrobisz? No tutaj przejdziemy do kolejnego etapu. Bo wydając pieniądze, mm, łatwo popaść w taką manię, no bo kiedy musisz myśleć pozytywnie o pieniądzach, masz nie być Januszem, który ciągle oszczędza, no to w każdym razie, no to co, masz wydać wszystkie pieniądze? To też nie o to chodzi. Zanim kupisz sobie torebkę za osiemset złotych, to pomyśl sobie, co jest twoim priorytetem. Czy planujesz kupić sobie mieszkanie? To mieszkanie da ci spokój, to mieszkanie da ci poczucie spełnienia, to mieszkanie da ci poczucie um, odpowiedzialności. I torebkę. Torebka da ci poczucie seksapilu, urody, piękności. Da ci pewność siebie może. I teraz, zanim kupisz tą torebkę, to sobie zastanów, co jest w tym momencie dla mnie ważniejsze? Poczucie stabilizacji, bezpieczeństwa w przyszłości, czy seksapil, którego teraz potrzebuję? Gdzie ta waga twoja jest? Czy idzie w tą stronę, czy idzie w tą stronę? I czy chcesz kupić tą torebkę, czy nie? Jeżeli jej nie kupisz, to nie myśl sobie, Boże, jestem za biedna, nie mogę sobie jej kupić, tylko pomyśl sobie, no stać mnie na nią, ale to nie jest w tym momencie moim priorytetem.
Taki mindset pozwoli Ci podchodzić do pieniędzy racjonalnie, pomoże Ci panować nad emocjami związanymi z twoim, swoimi finansami. I ważne jest to, żebyś kontrolowała to, co myślisz o pieniądzach. Ważne jest, żebyś myślała pozytywnie, żebyś planowała, jak twoi żołnierze będą dla ciebie pracować. Ale twoim pierwszym krokiem, twoim absolutnie pierwszym krokiem do tego, żebyś zapanowała nad swoimi finansami, jest rozpoznanie twoich schematów związanych z tym, co myślisz o pieniądzach. Czy to jest właśnie poczucie, że nie masz pieniędzy i cały czas oszczędzanie i mówienie sobie, że jesteś biedna? Czy to jest poczucie właśnie, że cały czas wydajesz i, i zastanów się, skąd to się bierze? Uwierz mi, że bardzo, bardzo, bardzo dużo, powiedziałam, że siedemdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent może nawet, tego, co my robimy z pieniędzmi, wynika z tego, co, czego nauczyliśmy się od naszych rodziców poprzez obserwację. Poprzez to, jak nasi rodzice sobie radzili z pieniędzmi. Dlatego twoim pierwszym krokiem do wolności finansowej jest przemyślenie twoich schematów związanych z pieniędzmi. Czy może w twoim domu było tak, że to kobieta się zajmowała, że to tata się zajmował finansami, a, a kobiety to były po prostu obsłużone, tata się tym zajmował i kobieta już nie musiała. To teraz zastanów się, czy ten schemat powielasz, czy go chcesz powielać. Bo też może być tak, że będziesz miała schematy wyniesione z domu, które ci służą, które uważasz, że są dla ciebie słuszne i tak, to jest dla ciebie okej. Czy, czy, czy jest coś może jednak, żebyś chciała nad czym pracować? I kiedy już rozpoznasz swoje schematy, to zastanów się, czy chcesz je zmienić. I kiedy będziesz chciała je zmienić, to będziesz musiała zmienić twoje myślenie. I tak, jeżeli uważasz, że masz zbyt mało pieniędzy, tak myśli prawie większość osób, to powiedz sobie na kilka pytań. I pierwszym tym pytaniem będzie, czy to jest zawsze prawda? Czy zawsze masz za mało pieniędzy? A jeżeli nie, to jakie są sytuacje, w których masz wystarczająco dużo pieniędzy? Pomyśl sobie, jakie aspekty twojego życia są w sumie okej z pieniędzmi. Masz dach nad głową, masz wystarczająco jedzenia zawsze, masz odzież, um, możesz sobie może pozwolić na wakacje czasami. Dostrzegaj to, gdzie masz pieniądze. I odpowiedz sobie tak szczerze, czy masz za mało pieniędzy?
Kolejnym elementem, na który chciałabym, żebyś sobie odpowiedziała, to to, czy Twoje przekonanie mam za mało pieniędzy Ci służy. Czy mówiąc sobie, powtarzając cały czas mam za mało pieniędzy, czy to Ci pomoże zaplanować Twoją przyszłość? Czy to Ci pomoże rozwiązać pie- problemy z pie- problemy z pieniędzmi? Czy może czas coś zmienić? Może jeżeli te Twoje przekonanie do tej pory Ci nie służyło i nie pomagało w przeszłości, to może czas tutaj właśnie zacząć myśleć inaczej. Może czas spróbować dostrzegać to, gdzie te pieniądze są. I może czas się zastanowić, jak inaczej mogłabyś pożytkować Twoje pieniądze, żeby, żeby było ich więcej. I w jaki sposób dzięki temu zmieniło się też Twoje myślenie o pieniądzach. Zastanów się też, czy to przekonanie, że masz za mało pieniędzy, to jest tylko przykład, to może być też inne przekonanie, to może być przekonanie, um, pieniądze, jest ciężko mi pomnażać pieniądze, albo finanse są skomplikowane, to może być każde przekonanie. Ale też się zastanów, czy to Cię wspiera emocjonalnie. Czy to, że będziesz sobie powtarzała, mam za mało pieniędzy, e, uspokaja Cię. Czy to uspokaja Twojego ducha? Czy to pomaga Ci się skoncentrować na ważnych dla Ciebie rzeczach? Czy raczej Ci utrudnia życie? Jeżeli to jest odpowiedź jest nie, no to masz kolejne potwierdzenie, że Twoje przekonanie Cię nie wspiera. Zostawiam Cię dzisiaj z tymi przemyśleniami. Zostawiam Cię z tym, żebyś przemyślała sobie, jakie są właśnie Twoje schematy myśleniowe dotyczące pieniędzy. Pomyśl sobie o żołnierzach, pomyśl sobie o drzewie, pomyśl sobie o energii i daj mi znać w komentarzu, co Ty o tym myślisz, czym pieniądze są dla siebie, dla Ciebie i czy stawiasz sobie za cel poprawić Twoją sytuację finansową. Czy jesteś w stanie i w tym momencie Twojego życia, kiedy chcesz i możesz wziąć odpowiedzialność za Twoją sytuację finansową? Czy będzie może jednak kolejna wymówka i to może jeszcze nie jest czas dla Ciebie? To może nie być wymówka, ale może nie jesteś teraz na siłach. Czy to jest czas dla Ciebie postawić sobie Twoje cele finansowe i coś zacząć zmieniać w tym momencie? Ściskam Cię bardzo mocno. Dzisiaj z Chile i do usłyszenia.